Opowieść starego szamana. Mam 80 lat. Skóra pomarszczona jak kora starego dębu, a oczy mówią mi, patrzą jak ogień i woda naraz. Przeżyłem wiele. Wojny wewnętrzne i zewnętrzne, miłości i zdrady, ciszę lasów i krzyki dusz. I dziś, kiedy siedzę przy ogniu, który płonie nie tylko z drewna, ale i z prawdy, pragnę opowiedzieć Ci o czymś, co w moim sercu stało się najważniejsze, o stawaniu w prawdzie ze sobą. Prawda nie jest ładna. Prawda nie jest wygodna. Nie tuli, nie pieści, nie owija w kocyk iluzji. Prawda to lustro, które nie zniekształca. A kiedy w nie spojrzysz, możesz zobaczyć w sobie potwora albo dziecko, które dawno zapomniało, jak się śmiać. I obie te rzeczy są święte, bo prawda to nie ocena, to nie kara, to nie wyrok. Prawda to widzenie. Zobacz, wielu ludzi mówi, jestem w toksycznej relacji. A ja się pytam, a czy ty nie jesteś czasem toksykiem? Może to ty raniłeś słowami? Może to ty zdradziłeś siebie, zanim zdradziłeś innych? To nie o oskarżenia chodzi. To nie są kamienie, które masz na siebie rzucić. To są pochodnie. Kiedy mówisz, tak, zdradziłem, zapalasz pochodnie świadomości. Kiedy mówisz, tak, jestem zazdrosny, tak, jestem zły, tak, jestem krzywdzicielem, nie pogrążasz się. Ty się wreszcie widzisz. Dusza tęskni za prawdą. Każde kłamstwo, które wypowiadasz do siebie, to jak zasłonięcie lustra mgłą. Niby wiesz, że jesteś, ale nie widzisz, kim jesteś naprawdę. A twoja dusza tęskni. Ona chce cię zobaczyć. Nie idealnego, nie uśmiechniętego jak z reklamy duchowości. Chce zobaczyć ciebie, prawdziwego, ze strupami, z błotem na twarzy, z krwią pod paznokciami i z oczami, które mówią tak, taki jestem i chcę się spotkać. Dopiero wtedy dusza zaczyna oddychać. Przyznaj, nie do winy, do istnienia. Zdradzasz? Powiedz, tak, zdradzam. Zazdrościsz? Powiedz, tak, zazdroszczę. Nie kochasz już? Powiedz, nie kocham. Jesteś w relacji, która cię dusi, ale trzymasz się, bo boisz się samotności. Powiedz, tak, boję się samotności, dlatego się jej trzymam. To nie są słabości. To są twoje drzwi do uzdrowienia. Prawda nie jest celem. Prawda jest początkiem.
Lustro. Nie kłamie, znasz to uczucie, kiedy patrzysz w lustro i coś ci nie gra? Makijaż może być, fryzura zrobiona, ale oczy nie kłamią, bo w środku jesteś popękany. I wiesz o tym. I próbujesz to zakryć nową afirmacją, kolejnym kursem, kolejnym partnerem, kolejną substancją, która ma ci dać wolność. Ale wolność nie przychodzi przez unikanie siebie. Wolność to stanięcie przed sobą nagim, bez masek, bez pozorów, bez tej duchowości, która stała się nowym więzieniem. Wolność to powiedzieć tak, jestem pogubiony. Tak, jestem słaby. Tak, nie wiem. Bo w tym nie wiem zaczyna się poznanie. Proces uzdrawiania. To nie bajka. Widziałem wiele osób, które przyszły do mnie po uzdrowienie. Myśleli, że to jak masaż duszy, że ja dmuchnę dymem, potrząsnę piórem i wszystko się naprawi. A ja mówię, nie uzdrowię cię, jeśli sam siebie nie zobaczysz. Bo żaden szaman, żadna roślina, żadna ceremonia nie wyleczy cię z kłamstwa, które nosisz w sercu. Dopiero kiedy ty powiesz dość, ja chcę zobaczyć prawdę, nawet jeśli mnie zaboli, nawet jeśli rozsypie moje życie. Dopiero wtedy rusza rzeka uzdrowienia, nie z zewnątrz, z siebie. Kiedy stajesz w prawdzie, wracasz do siebie. Pamiętaj, dziecko ziemi. Nie chodzi o to, żeby być doskonałym. Chodzi o to, żeby być sobą, a sobą jesteś tylko wtedy, gdy jesteś prawdziwy, kiedy przestajesz udawać, kiedy mówisz, to jestem ja, nie zawsze piękny, nie zawsze mądry, ale mój, prawdziwy. I wtedy, wtedy dzieje się cud, bo ziemia słyszy twoją prawdę. Twoje ciało zaczyna ją czuć i nagle czujesz, że możesz oddychać, że nie musisz już niczego udowadniać, bo jesteś. I to jest wystarczające. Modlitwa szamana do prawdy. Prawdo, matko ostrych krawędzi, prawdo, siostro luster, bez iluzji. Stań przede mną, niech cię ujrzę. Niech mój strach zamilknie, niech moje oczy się otworzą, niech moje serce wypowie wszystko, co ukrywało. Jeśli zdradziłem, przyznaję. Jeśli raniłem, przyjmuję. Jeśli kocham, wyrażam. Jeśli umieram, rodzę się znów. Niech każdy mój krok będzie prawdą. Nie perfekcją, ale prawdą.
Jeśli chcesz, możesz ten tekst przeczytać przy ogniu. Możesz go szeptać sobie do lustra. Możesz go zabrać do lasu i oddychać nim w ciszy. A jeśli zapomnisz, to wróć. Prawda zawsze czeka, nie obraża się, nie ucieka. Po prostu jest. Jak ziemia pod twoimi stopami i jak duch w twoim wnętrzu.